piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. pięćdziesiąt dwa minus lewy nawrót, nie ciąć, syf na wyjściu, syf na wyjściu, przechodzi, cztery prawy długi, nie ciąć, czterdzieści, pięć plus prawy krótki, siedemdziesiąt, cztery minus prawy, ciąć, mocno podbija, może błoto, osiemdziesiąt, cztery minus lewy dłuższy, osiemdziesiąt, sześć minus lewy krótki, do zaszczytem czterdzieści, sześć minus prawy dłuższy, przytnij, syf, pięćdziesiąt, za szczytem siedemdziesiąt, za szczytem pięć plus lewy, przytnij, syf, przechodzi, sześć minus prawy dłuższy, syf, czterdzieści, piano, dobry, pięć plus lewy dłuższy, przytnij, pięć plus lewy dłuższy, przytnij, do zaszczytem dziesięć, cztery plus prawy ciąć, syf, siedemdziesiąt, sześć lewy dłuższy, dziewięćdziesiąt, wąsko, sześć lewy syf, do cztery plus prawy torem, torem, pięćdziesiąt, sześć minus lewy przechodzi, sześć prawy może przytnij, siedemdziesiąt, szczyt lewą dwadzieścia, cztery plus prawy z uwagą ciąć głęboko, przechodzi szczyt lewą siedemdziesiąt, pięć plus lewy poświęć, trzydzieści, cztery minus lewy długi zać, nie ciąć, pięćdziesiąt, cztery prawy, nie ciąć, dziewięćdziesiąt, sześć lewy, przechodzi siedem prawy przez szczyt, pięćdziesiąt, sześć minus prawy krótki, sześćdziesiąt, pięć plus prawy, pięćdziesiąt, siedem lewy, osiemdziesiąt, pięć lewy ciąć, może syf, sto, sześć lewy przez szczyt, sto trzydzieści do znaku, czterdzieści, dwa lewy na szczycie, ciąć, czterdzieści, dwa lewy na szczycie, ciąć, siedemdziesiąt, sześć minus prawy poświęć, czterdzieści, trzy prawy, bardzo długi, przechodzi, pięć plus lewy, pięćdziesiąt, cztery plus lewy przytnij, do sześć prawy przechodzi, cztery minus lewy poświęć przytnij, do cztery plus prawy otwiera, osiemdziesiąt, pięć prawy wcześniej przytnij, trzydzieści, pięć plus lewy przytnij, pięćdziesiąt, sześć minus prawy krótki przytnij, siedemdziesiąt, sześć lewy, trzydzieści, trzy plus lewy, trzy plus lewy, przechodzi, trzy minus prawy nawrót, siedemdziesiąt, cztery minus prawy dłuższy przytnij, osiemdziesiąt, cztery lewy dłuższy zać, sześćdziesiąt, dwa plus lewy nawrót, czterdzieści, trzy minus prawy dłuższy, trzy minus prawy dłuższy, czterdzieści, sześć lewy, sześćdziesiąt, sześć lewy dłuższy, poświęć, trzydzieści, pięć minus lewy, trzydzieści, pięć plus lewy, sto dziesięć, sześć minus prawy, siedemdziesiąt, cztery plus lewy, syp, trzydzieści pięć, dwa prawy nawrót. Przechodzi, sześć lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy, osiemdziesiąt, cztery plus prawy zostań, piętnaście, dwa plus lewy nawrót, pięćdziesiąt, pięć plus lewy, trzydzieści, trzy plus prawy nawrót, może przytnij, dziewięćdziesiąt, cztery plus prawy, pięćdziesiąt, cztery minus prawy sypek, do siedem lewy, siedemdziesiąt, do siedem lewy, siedemdziesiąt, za szczytem sto, pięć minus lewy, pięćdziesiąt, cztery lewy, czterdzieści, siedem lewy, do za szczytem dziewięćdziesiąt w dół, sześć minus lewy, sto, dwa lewy nawrót, przechodzi, sześć prawy, pięćdziesiąt, dwa minus prawy nawrót, nie ciąć, może syp, dziewięćdziesiąt, sześć minus prawy, trzydzieści, dwa plus lewy nawrót, pięćdziesiąt, trzy minus prawy nawrót, otwiera, sześćdziesiąt, pięć minus lewy przytnij, trzydzieści, pięć prawy przechodzi, pięć minus lewy przytnij, pięćdziesiąt, sześć minus lewy zostań, trzydzieści, cztery prawy, przechodzi, cztery minus lewy nie ciąć. Dobra, przechodzi cztery minus lewy nie ciąć. pięć prawy długi.
Kurwa, już brakło mi hamulca na końcu.
Zgrzał się, czy opona puszczała?
No. Hamulec, wiesz?